Dzień dobry. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest doktor Jacek Pulikowski. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Panie doktorze, jak to jest z tą bliskością w małżeństwie? Czy jest ona potrzebna, czy na, na czym może polegać ta bliskość między małżonkami?
To jest temat wbrew pozorom bardzo poważny, bo bliskość małżeństwa jest stworzone do bliskości. Jakbyśmy sięgnęli po słowa Jana Pawła drugiego, to byśmy usłyszeli, że celem małżeństwa jest wspólna droga do świętości, to dla katolików oczywiste, przez budowę komunii osób na wzór komunii osób boskich. Komunia osób to jest znacznie więcej. Komunia to jest największa bliskość. Jedność, tak? To jest znacznie więcej niż bliskość cielesna, o której zwykle myślimy. Oczywiście bliskość cielesna też jest potrzebna, ale nie mniej, a może bardziej potrzebna jest bliskość psychiczna, a jeszcze bardziej potrzebna bliskość duchowa. Ludzie tego nie doceniają, myśląc o cielesności, zapominają o tych wyższych warstwach.
A takiej samej bliskości potrzebują kobiety i mężczyźni, czy może różnej?
Myślę, że troszeczkę, znaczy takiej samej, ale trosz, troszkę inaczej wyrażanej, prawda? Dla kobiety dotyk, cielesny dotyk, zwłaszcza delikatny dotyk, jest no, bardzo z jednej strony i kojący, i uspokajający, uspokajający wtedy, kiedy na przykład jest zdenerwowana, płacze i tak dalej. Także ciepły, czuły dotyk bardzo jej wtedy pomaga, bo czuje, że ta osoba chce jej jakoś pomóc, prawda? Mężczyzna jest w ogóle rejestracje bodźców mężczyzny są troszkę bardziej zgrubne, tak? Kobieta ma szerszy zakres rejestracji bodźców, więc ten im delikatniejszy dotyk dla mężczyzny to jakby mniej znaczył, prawda? No chyba że to już jakieś w sferze intymnej, nie chodźmy w tej chwili w tą, w tą dziedzinę, tak? Ale generalnie mężczyzna odbiera bardziej no, zgrubne, konkretniejsze bodźce, tak? Czy jak on chce pokazać żonie, że ją bardzo kocha, to ją przytula z całej siły, a ona, odpowiadając naturalnie jako kobieta, powie, puść mnie, bo mi żebra połamiesz, prawda? Jest gotowe nieporozumienie. Dla niego im bardziej fizyczne, tym bardziej coś znaczące, prawda? A dla niej odwrotnie, delikatność. Także tu jest to zderzenie tych potrzeb, chociażby w dotyku. No, jak jesteśmy tego nieświadomi, to będziemy się ciągle obijać o siebie, będziemy mieć pretensje, tak? Mąż wziął żonę po męsku, przytulił, z najlepszymi intencjami, a ona się oburza, że on krępuje jej ruchy, że on ją jakoś blokuje, że on ją zniewala, czy jeszcze coś takiego, czy że stosuje przemoc wręcz, prawda?
W, w książce...
Więc wyrażanie bliskości cielesnej jest bardzo ważne, żeby się tego nauczyć w sposób, który jest i akceptowalny dla osoby, która otrzymuje ten gest bliskości, i dla osoby, która ten gest wykonuje, prawda?
Mhm. Wspominał pan tutaj dużo przykładów męskich, tak? Tej męskiej, męskiego okazywania sobie uczuć bliskości. I w swojej książce Gdzie ci mężczyźni napisał pan, że kobiety i mężczyźni są specjalistycznie osobni.
Co to oznacza?
Tak, już się tłumaczę. Każda osoba jest osobna, jak sama nazwa wskazuje, jest inna, każdy człowiek jest inny, jest indywiduum, którego nie ma drugiego takiego na świecie. Natomiast kobiety są stworzone do czegoś innego, a mężczyźni do czegoś innego. W tym sensie specjalistycznie. Kobieta jest specjalistycznie stworzona, mówiąc najprościej, do matkowania, a szerzej do i szerzenia, i uczenia, i no może to słowo szerzenie będzie najlepsze, miłości w świecie. To jest, do tego jest kobieta. Do tego ma talenty i predyspozycje. Do tego jest stworzona. Mężczyzna jest stworzony do obróbki materii. Tu mamy talenty, prawda? Rąbiemy drewno świetnie, walczymy z żywiołami. Mało tego, sprawia nam to taką frajdę, że żadna kobieta nie może tego przeżyć. Jaką frajdę mężczyźnie sprawia, że on zmierzył się z żywiołem i wygrał. Czy zmierzył się fizycznie, czy, czy powiedzmy nawet intelektualnie. To, to, to jest jakaś, jakaś wielka dla mężczyzny, że tak powiem, frajda. Czyli my mamy talenty ku materii, kobiety mają talenty ku człowiekowi. To idzie nawet dalej. Kobieta w ostrości swojego widzenia ma człowieka. Pierwszy to zauważy to człowieka, zwłaszcza człowieka małego, biednego, chorego, potrzebującego. Mężczyzna w polu widzenia ma materię. Co nie znaczy, że on nie jest wrażliwy na człowieka. Nie. Tylko ma tak wyregulowaną ostrość, prawda? Bo on, jego zadaniem życiowym jest obróbka materii. On ma zbudować dom, on ma no, przynieść mamuta na kolację, prawda? I on ma obronić przed najeźdźcą, prawda?
No dobrze, a ten rozwój osobisty, no bo mamy, małżeństwo tworzy kobieta, mężczyzna, każdy jakoś chciałby się rozwijać na tym polu, tak? Choćby w tym względzie, że chce być lepszym mężem, lepszym.
Oby każdy chciał.
Tak? No ale czy różnimy się tutaj? Czy, czy jest to, ten rozwój osobisty jest nam potrzebny? Skoro jesteśmy, mamy się rozwijać jako małżeństwo, to czy ten osobisty rozwój każdego z małżonków jest potrzebny?
Znowu pod y, słowem osobisty rozwój bardzo wiele się kryje. Bo każdy człowiek, i kobieta, i mężczyzna, są wezwani do pewnego osobistego wzrostu. Od dezintegracji, wewnętrznego rozbicia. Rodzimy się niepoukładani. Nic nie zależy od naszego rozumu i woli tak naprawdę. To się akurat psychologowie, wychowawcy zgadzają, że rodzimy się zdezintegrowani. Ale zadaniem człowieka względem niego samego jest pełna integracja, czyli taki stan, w którym ja swoim rozumem i wolą panuję nad swoim życiem. Czyli ja rozumem rozpoznaję, co jest dobre, obym się za tym dobrym opowiedział i wolą egzekwuję od siebie to dobro. I, i kobieta i mężczyzna jest do tego wezwana, żeby nauczyli się. Kobieta ma oczywiście problem z zapanowaniem nad uczuciami. Mężczyzna częściej nad emocjami, zwłaszcza złymi. Tak patrząc statystycznie, prawda, wściekanie się mężów, mężów jest częstsze niż, niż analogiczne wściekanie się żon, choć i też inaczej się one objawiają, prawda, zewnętrznie, ale w każdym razie ten proces integracji jest ogromnie ważny dla każdego człowieka, więc w tym sensie rozwój jest każdemu potrzebny.
Dokładnie, tak, tak, tak.
Mało tego, i im człowiek bardziej siebie posiada, czyli lepiej rozpoznaje, co jest dobre, opowiada się za dobrem i idzie za dobrem, pełna wolność to jest taka, że za żadną cenę, nawet za cenę życia nie sprzedam swoich wartości, prawda? Wiem, co jest dobre, wiem, co jest złe i nie zdradzę tego. No to jeżeli podkładką pod ten rozwój jest system wartości, zawsze musi być jakiś system wartości. Jeżeli to jest Boża hierarchia wartości, powiedzmy oparta na dziesięciu przykazaniach, no to mamy osobę, która zawsze wybiera dobro i zawsze odrzuca zło. To dla mnie jest taka inżynierska definicja świętości osobistej, tak? Wie, co dobre, mało, że wie, nawet jak go zabiją, to swojej wartości nie sprzeda. Do takiej wolności powinniśmy dążyć i kobiety, i mężczyźni, bo inne przeszkody mamy, my inne, inne panie. Natomiast jest ważne, czego chyba nie zrozumieją ludzie niewierzący, bo my wierzący wiemy, że człowiek ma naturę zranioną grzechem pierworodnym, czyli niedoskonałą, czyli wysiłkiem wyłącznie natury własnej, nawet najuczciwszym być wysiłkiem, to się nazywa samowychowaniem, ja nie dojdę do pełnej wolności wewnętrznej. To jest niemożliwe, bo mam skażoną naturę i nie mogę dojść do doskonałości. Wobec tego potrzebuję łaski. No i tu jest teraz problem, że mogą z niej korzystać wyłącznie ludzie wierzący. Czyli do pełnej integracji, takiej, że mogę oddać życie za świat wartości, które wyznaję, może dojść tylko osoba, która korzysta również z pomocy odgórnej. Prawda? Nic na to nie poradzę.
Mówił pan o tym, że kobieta bardziej jest nakierowana na człowieka, tak? Jej działanie, człowiek, jego, jego potrzeby, tak?
Mm.
No, wpisana natura matki w każdą kobietę, ale jeśli chodzi o budowanie relacji, to jakie relacje bardziej czy chętniej budują kobiety, a jakie relacje budują mężczyźni?
Tak, tak, tak.
No wiadomo, mężczyźni też mają grono swoich przyjaciół, kolegów, wchodzą w pewne relacje.
Tak, to jest wielki problem mężczyzn, że my pierwotnie nie jesteśmy przystosowani do relacji. Dla nas ta materia bardzo często jest ważniejsza od człowieka. Ja mówię, że takim kluczowym momentem rozwoju mężczyzny ku temu, by się nadawał do relacji miłości, jest uznanie, że człowiek jest ważniejszy od materii. Bardzo wielu przyzwoitych, porządnych mężów całe życie ciężko pracuje na rodzinę, ale jego fascynacją jest jego praca, jest jego firma, jest jego działalność. I on te pieniądze daje, on, on ich nie przepija, on nie odkłada nawet dla siebie nic, tylko po prostu uczciwie daje na rodzinę, ale nie znalazł radości, a właściwie szczęścia w relacjach wewnątrzrodzinnych. Prawda? I dla bardzo wielu mężczyzn praca zawodowa, aktywność sportowa, aktywność jakaś tam zewnętrzna poza domem jest główną fascynacją życiową. No a dom, no to trzeba być przyzwoitym i, i ten dom, że tak powiem, odrabiam, prawda? Dopiero w chwili, kiedy ja nie tylko uwierzę intelektem, Bo to jest prostsze dosyć, yy, że człowiek jest ważniejszy od materii, ale to wprowadzę w życie. Będę się bardziej poświęcał dla człowieka niż dla swoich dzieł. To wtedy dopiero mam szansę na takie prawdziwe wejście w głębokie relacje, prawda? Aż do komunii osób, jak mówi Jan Paweł drugi, prawda? Komunia to taka, nie, jeszcze on, on powiedział jeszcze dalej, komunia osób na wzór komunii osób boskich. Do tego jesteśmy wezwani. Tylko że kobiety są do tego przystosowane, a faceci nie. Czyli facet musi przekroczyć siebie. I największym problemem mężczyzny jest to, żeby się nauczył kochać. Żeby mógł, chciał i mógł złożyć bezinteresowny dar siebie samego. Bardzo piękna definicja miłości. Dopiero gdy mężczyzna w rodzinie składa dar z siebie samego na rzecz żony i dzieci, dopiero wtedy przed nim się odkrywają prawdziwe tereny szczęścia. Wielu nigdy do tego nie dochodzi. Żyją przyzwoicie, są zadowoleni, bo spełniają swoje potrzeby, zachcianki, pragnienia i tak dalej, i tak dalej. Spełnienie marzeń rodzi radość, zadowolenie, satysfakcję, prawda? Natomiast miłość rodzi szczęście. I bardzo wielu nigdy tego nie, nie, nie poznało. I teraz pytanie, kogo y, obciążać tym, że my nie budujemy relacji prawdziwych miłości. Z jednej strony kobiety są do tego stworzone również jako nauczycielki miłości, ale z drugiej strony mężczyźni mają rozum i powinni dojść do tego, że świat się nie kończy na materii. Prawda? Także obie strony mogłyby dojść do tego, żeby kobieta poświęciła się, no zeszła na poziom tego chłopa ciosanego z, grub, z gruba, tak, tego słonia w sklepie z porcelaną i cierpliwie go uczyła. Zobaczcie, nauczycielki w nauczaniu podstawowym nawet tępe dzieci cierpliwie uczą, a najważniejszego ucznia w życiu stawiają pod ścianę, wyrzucają, zakładają niebieskie karty, wyrzucają z domu. No, taka jest trochę moda i taki trend podpowiedzi kobiecie. Bądź dzielna, bądź waleczna, wywal chłopa jak ci, jak, jak. A ty masz go nauczyć, takiego wybrałaś, takiego masz. Masz go nauczyć miłości. Masz go przekonać o tym, że człowiek jest ważniejszy od materii, prawda? Żeby on chciał się poświęcać dla ciebie, żeby on chciał się poświęcać dla dzieci, prawda? A będzie chciał, kiedy zastosujesz narzędzia, jakie masz do dyspozycji jako kobieta, prawda? Zauważmy, chłopak siedemnaście lat, jeździ na rowerze pięć godzin dziennie. Potem pucuje go szmatką przez następne dwie albo trzy godziny. Potem śpi z ręką na rowerze, bo gdyby ktoś mu ukradł, to by chyba umarł. Świata pod rowerem nie... No przecież są takie fascynacje, prawda? Akurat podaję przykładowo rower. Sam sporo jeździłem na rowerze. I teraz on się zakochuje. On jednego dnia zapomina, że ma rower. W ogóle nie pamięta. Może patrzeć godzinami w oczy ukochanej dziewczyny i czekać na, na skinienie. Paznokci nie czyścisz, on zaczyna czyścić. Pijesz, ćpasz, przeklinasz. Przestaje, pilnuje się. Nie chodzi do kościoła, zaczyna chodzić.
Tak działa chemia zakochania, że on gotów jest wszystko zrobić, żeby ją zdobyć, tylko że niestety, nie chcę powiedzieć głupie, ale niemądre, albo i niedouczone częściowo dziewczyny oddają się chłopakowi bardzo szybko i on traci moc. Bo on nie wie o tym, że tą siłą napędową jest również pragnienie zdobycia. To jest bardzo męskie, zdobywanie. Zdobycia tej kobiety. Prawda? Ona mu się z łatwością oddaje, po czym on traci tę energię, którą miał, to wszystko mógłby dla niej zrobić, prawda? Wszystko mógłby dla niej zrobić, a ona już nic, on dla niej nic nie zrobi, jak mu się odda.
Już, już za, za, zahaczyliśmy o temat seksualności trochę. Mówił pan wcześniej, że bliskość to nie tylko ta bliskość fizyczna, ale wróćmy właśnie do bliskości fizycznej.
Mhm.
Na czym polegają różnice w podejściu do seksualności kobiet i mężczyzn? Tak, w dwóch, w dwóch zdaniach.
Znaczy, w dwóch zdaniach to będzie ciężko. Kobieta jest bardziej nastawiona na bliskość osoby, czyli bliskość ciała, ale delikatna bliskość ciała, ale też bliskość psychiczna. Nie jest obojętna dla kobiety, w jakich warunkach aktualnego naszego kontaktu psychicznego, czy jesteśmy po awanturze, czy jesteśmy po cudownych iluś tam dniach wspólnych, wchodzimy razem do łóżka. Prawda? To jest dla kobiety bardzo istotne, dla mężczyzny mniej. Więc kobieta bardziej całościowo patrzy na człowieka, a więc na, ta bliskość cielesna tak, ale ona nie może się kłócić z jakimś zagniewaniem psychicznym, czy wręcz jakimś rozdarciem duchowym. Przecież wielu mężów żąda od żon dyspozycyjności w sferze seksualnej, a jednocześnie wyśmiewa się z niej religi- religijności na przykład, prawda? Szydzi z jej kościółkowości, z jej nienowoczesności i tak dalej. No to jeżeli ona jest tak raniona duchowo, to ta bliskość cielesna, choćby on najbardziej się starał, będzie jakimś dysonansem, będzie jakimś zgrzytem. Prawda? Dlatego kobieta widzi bardziej całą. Mężczyzna, w związku z tym, że przeżywa bardzo silne doznania. Zobaczcie, no przecież ile potrzeba? No, bodziec wzrokowy, przetworzony wyobraźnią, kilkadziesiąt sekund u zdrowego mężczyzny, krew spływa, wypełnia ciało jamiste, następuje wzwód, gotowość do spożycia. Następny minuta wystarczy do zjednoczenia narządów, wytrysk nasienia, dwadzieścia sekund około ustępuje wzwód i w zasadzie on jest odprężony, przeżył komplet doznań, bardzo silne napięcie i bardzo szybkie rozładowanie. I mężczyzna jest narażony na to, że będzie dążył do tego kompletu doznań, nie bacząc na wymiar psychiczny i wymiar duchowy. To kobieta ma go nauczyć. I to jest dramat żon, które są źle traktowane, zaciskają zęby, zgadzają się na spożycie w warunkach koszmarnych dla siebie samej, ale są żonami, więc muszą się zgodzić. I w tym momencie on nie ma jak się nauczyć.
To jest ogromne. Ja, ja czasem kobietom mówię, twój mąż nigdy, ale to nigdy nie powinien poczuć się odrzucony, odpędzony, wąchami niemyty, tak, od współżycia. Ale z drugiej strony, wtedy, kiedy nie możesz, masz tak zrobić, żebyś się nie zgodziła, a on się nie obraził. Z całą delikatnością, z całą pokorą. Nawet kiedyś powiedziałem prosić i uprosić, to się lawina hejtu rozlała, że, że kobieta ma prosić. Nie kobieta, tylko żona jednego, jedynego mężczyzny, własnego męża, którego ma do końca życia wychowywać. A w tej dziedzinie w szczególności. Ja czasem mówię, niech żona opowie bajkę o sobie. Ja, ja, co jest jej pragnieniem, a co jest dla niej niefajne. Ilu mężczyzn z doświadczeniem najczęściej z pornografii żąda od żon wręcz odgrywania scen z filmów pornograficznych, bo widział, jesteśmy wzrokowcami, na własne oczy, jak tamte kobiety były szczęśliwe. On chce szczerze uszczęśliwić żonę. Tyle, że przymuszają do czegoś, co jest dla niej na przykład obrzydliwe. I ona się w końcu zgadza, wbrew sobie, a potem się dziwimy, że ją boli głowa na samą myśl o współżyciu. Osławiane kawały o bólu głowy nie biorą się z powietrza, tylko biorą się z realnej, twardej rzeczywistości. Paradoks. Zresztą to, to, jest, to nie jest paradoks, to jest, to jest perfidia kultury, w której żyjemy, perfidia działania złych sił w tej kulturze, żeby nie powiedzieć wprost szatana. To żeby uczynić z mężczyzny eksperta od seksu, a kobietę zakneblować, bo ona ma siedzieć cicho, jak jest porządną kobietą, to ma siedzieć cicho. Jedynym ekspertem od siebie samej, od swoich subiektywnych odczuć, od swoich lęków, od swoich niechęci, od swoich nawet estetycznych yy, jakichś yy, niechęci, też no, użyję tego samego słowa, yy, jest ona sama. Jeśli opowie o tym mężowi i mąż to uszanuje, no to mają ogromną szansę, że ta ich bliskość cielesna będzie z uszanowaniem jednocześnie bliskości w tle, bliskość psychiczna i duchowa, i że ta bliskość cielesna będzie przepiękna dla nich obojga. A jeżeli mężczyzna wymusi sytuacje, które są dla kobiety nie do przyjęcia, to on odbierze komplet doznań. Tak, odbierze. Weźmie dziewczyny z ulicy, też odbierze komplet doznań. Jeżeli jego patrzenie kończy się na tym, na tych doznaniach, no to on uważa, że wszystko jest dobrze, prawda? To ona ma mu poszerzyć patrzenie na te wyższe wymiary, bo ona tak jest skonstruowana. Nie dziwmy się, że kobieta jest zupełnie inaczej skonstruowana w wymiarze również tym seksualnym wprost, dlatego że ma zupełnie inne, ponosi zupełnie inne skutki zjednoczenia. Dla mężczyzny zjednoczenie narządów, napięcie, rozładowanie, silna emocja, bardzo silna przyjemność, odprężenie. Zawsze automatycznie, prawda? Mówię o zdrowym mężczyźnie. Odwraca się twarzą do ściany, śpi i w jego ciele nie pozostały żadne, ale to żadne skutki biologiczne, naturalne. Ja nie mówię o chorobach przenoszonych drogą płciową, bo mówię o normalnym współżyciu w małżeństwie, tak? Z konkretną jedną osobą przez całe życie. I teraz nie, nie pozostają skutki. W kobiecie to się odbywa w jej ciele. Moglibyśmy godzinną audycję nakręcić na temat, jakie, co może przeżywać kobieta, wpuszczając granice swojego ciała. To jest bardzo poważne zagadnienie psychiczne, psychologiczne, prawda? Dalej w niej zostanie złożony płyn nasienny, w niej się może począć dziecko. I każda kobieta to wie. Każda kobieta współżyjąca wie, że tak się rozmnażamy.
I, a jak się porodzi, to będzie dziewięć miesięcy nosić. A jak będzie nosić, to będzie w trudzie rodzić. A jak urodzi, to będzie karmić piersią. Prawda? I to, co dla mężczyzny zajęło dwie minuty, u niej rozkłada się na dwa lata, powiedzmy. Stwórca nie byłby mądry, gdyby identycznie wyposażył w system ostrzegawczy przed niefrasobliwym, w złych warunkach współżyciem mężczyzny i kobiety. Wyposażył kobietę. I teraz rzecz w tym, żeby ona stała się ekspertem i ostrzegała męża przed wchodzeniem w relację intymną bez odpowiednich warunków zewnętrznych. Bo w warunkach złych to, co nazywamy zbliżeniem małżeńskim, tak naprawdę ich oddala, a w warunkach dobrych ich naprawdę zbliża. I to bardzo, bardzo głęboko. Prawda?
Mówił pan, że kobieta ma być tą przewodniczką, tą, która pokazuje, która uczy swojego męża. Czy o tych swoich pragnieniach, o tym, co nosimy w sercu, czego się boimy, czy czego pragniemy, powinniśmy mówić na głos? Mówię o małżeństwie oczywiście.
Oczywiście, że tak. Kobiety popełniają ogromny błąd, myśląc, że my się jesteśmy w stanie domyśleć. Facet się nie będzie domyślał. Oczywiście są czasem jakieś sytuacje, w których się domyślimy, ale zwykle to jest na bazie już wielu doświadczeń, które sobie poskładaliśmy w głowie i to nie jest tyle jakaś takie domyślenie wprost, tylko taka ekstrapolacja tych dodatkowych, yy, dotychczasowych doświadczeń, prawda? My wyciągamy wnioski z doświadczeń, możemy się uczyć. Tak jesteśmy wyuczalni, ale tej kobiecej domyślności nie, nie zdobędziemy. I mam taką anegdotkę, którą często opowiadam, jak mąż wychodzi z domu, żegna się ozięble z żoną, z sąsiedniego domku wychodzi sąsiad i czule żonę przytula i obejmuje i całuje i szepcze coś do ucha, odchodzi trzy kroki, jeszcze wraca, jeszcze całuje. Żona tak patrzy na tamtego, mówi, a ty byś nie mógł tak samo? Ja? Przecież jej w ogóle nie znam. Prawda? Także nie liczmy na domyślność mężów, natomiast na, zama, na, namawiam panie bardzo mocno, żeby mówić o tym, co czują, czego pragną, co jest niefajne, co fajne, w różnych dziedzinach życia, ale potem przepytać męża, jak on to zrozumiał. Bo on to może zrozumieć zupełnie inaczej. Zwykłe przytulenie się żony do męża duża część mężów, mężów odbiera jako zaproszenie do współżycia. Ona absolutnie nie miała takiego pomysłu, prawda? Wręcz nawet wykluczała taką możliwość w dniu dzisiejszym. Także te, te nasze podejście, chociażby do, do, tego, do tych zbliżeń małżeńskich, jest tak różne, że jeżeli chcemy się dogadać, jeżeli chcemy stworzyć komunię również w tym wymiarze, wymiarze cielesnym, to tajemnica nie leży w technikach pobudzenia i tak dalej, tylko właśnie w dogadaniu się, co dla kogo jest miłe, dobre, przyjemne. I bardzo wielu mężczyzn ma kłopot ze zbyt szybką reakcją ciała. To w naszej kulturze jest dość powszechne, prawda? To się tam szacuje osiemdziesiąt i więcej procent. No to kobieta może go nauczyć, że dla niej, nie wiem, miły jest gest pogłaskania po plecach, tak? On dlatego on się koncentruje na narządach, no bo zmierza do celu bardzo szybko, prawda? I to szybkie zmierzanie do celu oczywiście blokuje kobietę bardzo często. To niezapomniany świętej pamięci ojciec Karol Meissner mówił, niech żona weźmie rękę męża, wodzi po swoim ciele i informuje, co przeżywa. Jaki dotyk jest, jak niech, niech nauczy siebie, niech nauczy go dotyku takiego, jak jest dla niej najlepszy, prawda?
A dla każdego to może być inny. To nie można podręcznika stworzyć. Że... Oczywiście są jakieś sfery takie, owakie, ale, ale generalnie każda kobieta ma jakieś swoje pragnienia i jakieś, jakieś tereny, którym jest niechętna, prawda? Także na, najgorsze to może mąż robić, to przymuszać żonę do realizacji swoich pomysłów, które, tak jak mówię, najczęściej są rodem z pornografii czy z opowieści kolegów, prawda? Mamy akurat w tej dziedzinie, w dziedzinie w ogóle relacji międzyludzkich, uważam, że mężczyzna powinien się słuchać żony. Tak jak mąż powinien żony słuchać zawsze, gdy ona mówi, no nie jest to łatwe, ale powinien słuchać zawsze, bo w ten sposób wypełnia jej godziwą potrzebę bycia wysłuchaną. Prawda? Kobieta jak ma w sobie emocje, to musi je opowiedzieć słowami, a jak nie, no to łzami się wylewają te emocje potem, prawda? Więc, który będzie słuchał ciebie.
Żeby nie poszła do tego sąsiada. Dokładnie.
Tak, tak, tak. To jest taka naturalna konsekwencja. Te, te wszystkie żony, które gdzieś tam wiążą się emocjonalnie z innymi mężczyznami, zwykle, prawie zawsze mają niedosyt ciepłej relacji z mężem, prawda? Ktoś inny ją wysłuchał. Te, te, te wszystkie zdrady rzadko się zaczynają od łóżka. Najczęściej od tego, że rozumie mnie, wysłuchuje, użala się razem ze mną, jaki ten mój mąż jest straszny, prawda? I to tak potem idzie, potem się okazuje, mąż nie słucha, nie jest mi bliski, on słucha, on staje się mi bliski, prawda? Także roztropne, panowie, jest zawsze słuchanie, gdy żona mówi. Nawet jak mówi o materii, która cię w ogóle nie obchodzi. No bo weźmy przykład, no nie wiem, wraca po pracy, pierwsze dziecko, żona opowiada o czym? No o, o tym, że dziecko kichnęło, że kubka była plam, tam, nie wiem, smużysta, plamista, czy, czy jakaś tam zielonkawa, prawda? Że przecież jego to nic nie obchodzi. Jego interesuje nie relacja z trasy całego dnia, tylko interesuje konkret, dziecko żyje, żyje, no to w porządku, prawda? Mogę sobie chwilę odpocząć, prawda? I teraz, ale ma słuchać, gdy ona opowiada o kolorach i konsystencjach kubki, nie dlatego, że on ma taką potrzebę, nie dlatego, że ta materia jest dla niego ważna, tylko dlatego, że ona ma potrzebę, on spełnia jej bardzo wielką potrzebę. To jest najtrudniejsza robota w małżeństwie. Facet musi to zrozumieć, że ma to robić, a jest najlepiej płatna. Zdecydowanie, wysłuchiwanie żony. Natomiast są dziedziny, w których żon, mąż ma się słuchać żony. I generalnie to są relacje międzyludzkie. Również relacje mąż-żona, a najbardziej relacja intymna.
Czyli podsumowując, do tego, by nasze relacje małżeńskie były bliskie, żebyśmy mieli ze sobą bliskość, słuchać nie wystarczy.
Nie wystarczy ciało. A nie, słuchać na pewno. Słuchać, dotykać, przytulać, wszystko, wszystko.
Słuchać, mówić.
Tak jest ciało, ale nie wystarczy ciało. Że to ciało będzie dobrze działać tylko wtedy, kiedy będziemy mieli prawdziwą, głęboką więź psychiczną i prawdziwą, głęboką więź duchową. I wtedy ciało jest cudownym narzędziem wyrażania i pogłębiania bliskości między mężem i żoną.
Bardzo dziękuję, panie doktorze, za dzisiejszą rozmowę.
I ja dziękuję.
Moim i państwa gościem, przypomnę, był doktor Jacek Pulikowski.